Ja nie miałam wątpliwości, że nam dobrze pójdzie, natomiast tutaj kolega się zastanawiał ze dwa tygodnie, czy wziąć udział, czy nie. Myślę, że to chodziło o... O co? Raz o matkę, bo matka jest ta, co się czepia zwykle. Tak, czy nie?
No też dawno, dawno nie było żadnego, żadnego wyjazdu wspólnego i teraz nagle wyjazd na kamerach w ekstremalnych warunkach z mamą.
Tak, myślę, że, że
Jak koledzy popatrzą, no to wiesz.
tak. Myślę, że gdyby to był wyjazd, nie wiem, z kolegą albo e, z koleżanką, to by było inna sprawa.
Główna rzecz, która mogłaby mnie złego spotkać, to, to, to że koledzy się będą śmiać, więc nie jakaś taka największa kara, ale, ale też, też się trochę, trochę mi zajęła decyzja w ogóle, żeby, żeby w to pójść. E, by- były jakieś momenty, no.
Obciach z mamą, obciach, no. Ja się nie dziwię, absolutnie, rozumiem to.